Siema, z tej strony Ziemniaczek i witam was w kolejnym odcinku z G T A pięć na trybie fabularnym. Dzisiaj lecimy znowu z misjami tradycyjnie, ale dziś nie robimy już tej poboczni od pani Mate, gdzie żeśmy mieli y, tego pana, który jest na zdjęciu, znaleźć w takim gospodarstwie. Teraz dzisiaj nie robimy tego, dzisiaj zróbmy tą jedną misję fabularną, która jest pokazana u mnie w chacie. Od, no znaczy od Trevora. Dlatego my ją dzisiaj zrobimy, żeby ten tryb fabularny szedł, a nie tylko poboczny, żebyśmy nie robili tylko pobocznych, to wtedy my nigdy nie przejdziemy tego. Bo tak mi się wydaje, że to będzie misja z, z y, przejściem do Los Santos. Tak mi się tak, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien, że my teraz pojedziemy do Los Santos. Tak mi się wydaje, nie jestem pewien, zobaczymy zaraz, bo misja już się odpala.
Get back here! You're not even hidden. Have you got it?
I've been trying, Trevor. I've been trying.
Come on over here, all right? I ain't gonna hit you.
I've been trying.
I know, I know.
I, I thought you said you wasn't gonna hit me.
I thought you said you were gonna find fucking Michael Townley.
There's two Michael Townleys living in L S. One is eighty-three, and the other one is at kindergarten. I asked the teacher to put him on the phone just to be safe, but she threatened to call the cops. I ain't no molester, Trevor. Then I asked,
Shut up before I molest you, all right? Now, is there anything else?
I, I looked through the phone directory. I did find a, a Michael DeSanta, about the right age, married with two kids.
What's his wife's name?
Amanda?
Amanda.
Yeah.
You're a genius, you moron. Come on, come here.
Uh, woo!
Ah!
<laughs>
Don't you ever not tell me things I want to know!
Sorry, Trevor.
Ron, you little bastard! Get out here! We're going to Los Santos.
Are we?
Not you, me and Wade.
What about me?
You're C E O of Trevor Phillips Enterprises. Find us some business so that we can make some money and tidy my shit up. Let's go, Wade, come on. I'm driving. You can jerk me off if I get bored. I'm joking. You can suck me off.
Are we gonna stop for ice cream? Um, <laughs> so, so we're headed to Los Santos then?
Okej.
Soon. I gotta make a stop.
Bardzo piękna rozmowa między Trevorem a Wade'em.
Oh, what's the stop? Ice cream?
Jedziemy teraz gdzie? A to wiem.
Everywhere.
Gdzie tamśmy się strzelali w jednym, w pierwszym odcinku, gdzie był Trevor.
Germs are everywhere. Where are your people at in Los Santos?
It's just my cousin there, Floyd. He's He's bunked in with his girlfriend someplace called Vespucci Beach. So, uh, what's your stop?
Family's important, Wade. Not as important as the man that's employed you, mentored you, and fed you
Ups.
and fed you amphetamines this last year, but it's important. We gotta pay this cousin a visit.
I ain't seen him in a while, Trevor.
All the more reason to drop by.
Czy tu burza tu jest?
Okay, um, that might be nice, but where are we stopping on the way?
Czy mi się wydaje? I coś migło.
Because, you know, I'm getting kind of wet over here.
For fuck's sakes!
Chyba jest burza. Fajna pogoda.
Another chapter of the Lost has descended on this fine town, looking to mourn and maybe revenge their dead.
Bożeż ty. Żeby nas nie trzasła.
I was thinking me and you could pay our respects.
Trevor, I, I, I don't think we'd be welcome there. I mean, wasn't you the one who, well, sent them on their way to begin with?
Jesteśmy zaraz, tylko tutaj musimy skręcić. Komuś nie wjechać przed mordkę.
Camp's up here. I'll wait till dark before I drop in again.
O, trochę za mocno, za dużo gazu. Aha, okej. Fajnie, w takiej burzy. Zaraz będzie strzelanina.
The asshole's here.
Chyba tak.
Ice took a hold of this whole place. Your losses are not forgotten, brother. We'll find that motherfucker.
Chyba będzie strzelanina. Co?
I got you them bombs and that pistol with the thing that makes it quiet on it.
E, podłóż... A, dobra.
Yeah, I
E, czekajcie, to jest radę, przepraszam.
took them. Those are my gifts for these pricks.
Bomba, bomba przylepna.
Wait here. It's you! You're back, you creepy fuck!
Czekaj, czekaj.
No one fucks the Lost M C twice!
Ja pójdę sobie może piechotą. To jest ta przyczepa.
Go, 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 go!
Ja sobie tu podchodzę. Troszkę w ukryciu. Nie wiem, czy ja dobrze robię, no ale zaryzykuję. Nie, bo oni mnie gonią. Ich nie będę zabijał, bo to nie ma sensu.
Get out of town, you asshole!
Pobiegniemy dookoła.
The Lost aren't welcome here!
Wszyscy mnie gonią. Wyłaź. Czekajcie, to jest ta chata.
This isn't you useless prick!
Dobra.
Put him in the ground, people!
We're ready for him this time!
Dobra, szybko, szybko. Lecimy dalej.
You gonna come here to fuck with me?
Jeszcze kilka przyczep. Dobra, jeszcze dwie.
Gdzie one są te przyczepy? Tu jest jeszcze jakaś. O, o.
You'll fucking die here.
Sta.
Come on!
Dobra, jeszcze jedna, jeszcze jedna. Szybko. Tu jest przejście. Tu jest przejście. Tu. Dobra. Czekamy do samochodu. Gdzie on znowu jest?
Fuck off! Go! Fuck off!
Dobra, niech będzie. Klikniemy to G, żeby chałupy się rozwaliły.
Ah!
Gdzie jest Wade? Słuchajcie, gdzie jest moje auto? Tu.
Time to hit the road, Wadey. Look.
A co? Serio? Yeah. Dobra, zróbmy to jednak może samochodem. Lepszy może to będzie pomysł. Oni mnie zabili, bo nie odpalił silnika. Co teraz będzie za moment? Paduj się. Misjo. A, teraz poczekamy. Jest cały czas wczytywanie. O, co jest? O, dobra.
Now that that's over, let's get out of town.
Jest. A.
Los freaking Santos.
Okej.
That go okay? I heard lots of banging and screaming, but then not, not the nice kind.
Ładne miejsce zapisu, tak tylko powiem. Chyba szukało, gdzie był ostatni zapis, dlatego tak może długo trwało.
Yeah, it went good, Wade. We don't have to think about the loss no more.
Kurde, ja nic nie widzę. O, o nie, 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 nie.
Let's go find my old buddy.
Dobra, ja się zagapiłem, trochę mogę powiedzieć.
This Michael Townley guy must have pissed you off real bad for you to want to find him so much.
Teraz sobie długie światła włączę, bo ja tu gówienko widzę. Na mnie jest ciemno jak nie wiem gdzie.
He didn't piss me off. The guys that killed him, the federal government, they pissed me off.
Do długie światło, żeby więcej było widać.
But if he's dead, who's it?
Gdzie my to teraz w ogóle jedziemy? A, do Los Santos już.
Now you're starting to grasp the pertinent question.
Ja wiem mniej więcej, to jest, ja no, kojarzę to ten teren.
Who is this guy using my dead friend's tired-ass movie quotes with my dead friend's alias and my dead friend's family in a house that must have
Trzeba jechać. A, jedziemy. Tylko to sprawdzę, jaką my tu trasą jedziemy. A, taką, to nie. To ja myśl, nie jedziemy tam, gdzie sobie myślała, ale git, jedziemy tam, gdzie jedziemy.
been paid for with my dead friend's stashed millions?
Wow, that's a real mindfuck.
Pyk, jedziemy na największym gazie, cały czas trzymię W.
I'll show you a fucking mind fuck. I'm gonna stick my boy in your eye. It's gonna come out your ear, huh?
Dam sobie radę.
I, I, Trevor, I didn't mean anything by that.
O, przepraszam. Panu.
Pete.
Jedziemy na skróty oczywiście.
Lube up your eye hole, fucker, because I'm gonna fuck your tiny mind, huh?
Troszkę.
I'm about ready to turn you into roadkill.
Okej. Gdzie się tam kłócą te dwa gizdy?
Turn me into anything. I just want to be Wade.
Trevor i Wade? No przepraszam panu.
Warning next time? Are we nearly there yet?
Dobra, jedziemy dalej.
No, Wade.
Are we nearly, nearly there?
You keep this up, you're not gonna get there at all.
<laughs>
Can you tell me a story?
No, Wade.
Let's play, let's play a game then.
Wade jest walnięty w łeb.
You know animal, mineral, or vegetable? I'll go first. I'm nanotechnology.
Uh, you're what?
Damn it, I gave it away. I wasn't, I wasn't supposed to say what I am. I'll start again. Animal, vegetable, or mineral?
Hey, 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 how about this? I'll tell you a story if you promise never to speak again.
Okej, to są naprawdę dziwny, to są naprawdę dziwni ludzie.
I like stories.
Of course you do. This story's about a boy called Tr... Tr- uh, Trisha.
Is Trisha a boy's name?
It doesn't matter.
Sounds weird.
Mm.
He was weird. He was the smartest, toughest, weirdest kid in Canada. Well, in the Canadian border region of America.
Okay.
This boy, he had all the talent, charisma, and guile that a boy could have, but he didn't know what to do with it.
He should become a baseball player.
No, he shouldn't, because he's not a fucking sellout idiot.
Or hockey player.
He did for a while, but his coach accidentally had a stick jammed up his ass.
What could he do?
Wow.
Right there, Los Santos. The end of the fucking earth.
No kurde, auta.
Oh, this is it. This is it.
Co tutaj, tutaj?
So, this is Los Santos.
To jest Los Santos.
This is Los Santos.
I guess it is.
I always wanted to come here.
<laughs>
But you got stuck in the desert.
It's still San Andreas.
Ja nie mogę.
Best part of the state.
Czy za, ja się... A ty. Ściu. Masz tam bronią. O nie, nie, ja się znowu zagapiłem. Hopie, ja dzisiaj już chyba wypiłem coś. Przed nagrywkami. Ja żartuję, nic nie było. Co to tu są? Drzewo! No tylko drzewo, hopie. Jadę naprawdę jako żarty. A, tam jest checkpoint. Idziemy tu i będzie cutscenka.
So, Michael, this is where dead men come back to life. Huh? It's been nearly ten years. Well, but you'll keep for another day or so, huh, old friend? You motherfucking fuck! I grieved for you! You weren't even fucking dead. You were my best friend. Well, guess who's coming to shit on your doorstep, you fuck!
I thought we were going to my cousin.
Okej, ładna cutscenka. Teraz gdzie?
Los Santos, the city of shitheads.
Mieszkania kuzyny Wade'a.
Where
Czyli na drugi koniec miasta.
else would you be?
A, żartuję, może nie na cały koniec, no ale jest taki koniec mały.
It's Vespucci Beach where he's staying. Will you tell me the story?
About that boy, Trisha?
Ah, yeah, yeah. Where were we?
You were saying what he could do. He, he couldn't throw, and his coach had a, had a stick accident.
Oh!
Had a stick accident like, like I had one.
Right, right. But he could fly planes, this kid. So he signed up for the Air Force to fly all day long and bomb villages and maybe, just maybe, drop the nuke. And it was all going well until one day, just before he got his wings, an evil witch in charge of psychological evaluations told him he was unstable, grounded him for life.
Wiedziałem, że tak się to się skończy.
That's terrible.
It was! Sent him into a deep pit of doubt and despair. And just then, just as he hit rock bottom, he met a fat, silver-tongued troll under a bridge.
That's cool. What was the troll's name?
Mike, Michelle.
A lady troll?
Yeah, he had tits like one, no, no, he, he was a boy.
Michelle is a funny... Trevor is a funny name for a boy.
Well, this was a funny boy. He sat under his bridge, robbing anyone who passed him by.
Nie, zagapiłem się. Znowu.
Sometimes he'd go into town and rob the shops and inns and such. And inns and such. And he persuaded our hero that maybe he should rob people too.
Ja naprawdę dzisiaj jadę jak żarty.
And you know what?
Czyli pijany.
Little Trisha did rob people, and little Trisha was good at it.
And they lived happily ever after?
For a, you hit me! For a while. Until the troll met another troll in a strip club, and they fell in love. He bought her a pair of fake troll tits, even bigger than his real troll tits, so she could make more money stripping.
Łożysz ty. A to robię automatiki <laughs> na mapie G T A.
Maybe a little on the side without call work, but...
Oh, oh,
Kurde, ja jadę dzisiaj jak nie wiem co.
oh, we're near Floyd's house. I seen it on the iPhone map. I'll give you directions. Just keep on a minute. I turned right here.
Co jest? Jeszcze kawałek. Już nie będę musiał się męczyć tą jazdą.
Just straight over this one. This is the place, I think it is, at least.
Ała, już. Hydrant.
Floyd! Floyd! Come up here, Trevor.
No już, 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 już. E, Floyd. E.
Floyd, it's me, Wade.
Wade znaczy.
Me, Wade, your cousin.
Your cousin! Fuck! He's come to visit you, you rude fuck. Now get up off the floor and fix me a fucking drink.
Oh, you Wade. <laughs> I heard you was off smoking meth somewhere.
No, not somewhere here. He's gonna smoke meth here. Give me a fucking lighter.
You can't smoke here.
Okay. <laughs>
This is my girlfriend's place. She's at a business conference. You can't smoke here and you can't stay here.
How's it going, cousin? It's been a while.
Yeah, I ain't seen you since you was caught in Evelyn's bed.
That was never true.
You gotta go, both of you. My girlfriend, she'd kill me if she knew I had guests.
Well, it's not much of a girlfriend if you don't like your family. Now, would you get me a fucking drink? I'm not gonna ask you again.
Oh, yeah, yeah, okay. Wait, uh, I ain't got no booze.
Well, then you go out and fucking get me something. You go too.
All right.
Fuck.
Może wykorzystać mieszkanie Floyda jako kryjówkę. W przypadku pojazd w wyznaczonym miejscu, aby je zapisać. Dziękuję. Floyd. Okej. No to jaki mamy czas nagrywek, żeby was tutaj nie zanudzać? Jeszcze mamy chwilę czasu. Co się... No dobra, nie będziemy się opowiadać. O właśnie, jakiegoś drinka mogę wypić. Przy kuchni jest coś? Nie idzie. E, mogą teraz... A, już możemy się przełączyć nareszcie. Ale jeszcze nie będzie... Ja teraz nie będę tego przełączał na razie. Zamawiam klientom nowe miany z miny zbliżeniowe. W sklepie lub stronę internetową kup swój zestaw min lub już dzisiaj. Możemy miny kupić, ale ja nie będę na razie kupował. Troszeczkę mi odbija jeszcze śniadanie. Dzisiaj dobra, idziemy coś zrobić, nie wiem co. Mam w ogóle jakąś misję poboczną. A, rzeźnię kolejną. I tu jest misja poboczna. Zróbmy misję. Rzeźnię. I będzie pięknie. Postrzelamy sobie teraz. To pośpieszymy się tam z dojazdem. To auto rozwalone. To mam tu jakieś lepsze auto na parkingu? Nie. Będzie jakieś yy, lepsze autko jeździło, to ja go sobie biorę. Bo było fajnie. No nie. E. Ta misja będzie mi się poboczna, bo to jest taka misja poboczna, będzie mi się kilka razy pewnie pojawiać. Na razie to mam gdzieś. Idealnie prze, przejechany między samochodami. No i sygnalizacja na dole. Naprawdę ja lubię tak rozwalać te samochody, nie wiem czemu. Tak jeżdżę jak pijany. O, właśnie szuk-, szuka-, słyszałem w radiu reklamę jakiejś szkoły latania w Los Santos. Nie mówię, że potrzebujesz się czy-, uczyć, ale myślę, że może ci się to spodobać. No, szkoła latania. Możemy później też pójść, może w kolejnym odcinku jeszcze zobaczymy, czy pójdziemy może na szkołę latania. Oczywiście, że pójdziemy, troszeczkę się pomęczymy. Jeden odcinek na pewno z tego będzie. Trzeba troszeczkę polatać samolotami. Taki pilot jak Trevor, to się nie, to się nie tak często zdarza. A czekajcie, my jesteśmy chyba przy domu Franklina, no.
Dobra, ale my nie idziemy do niego na odwiedziny, tylko my idziemy robić rozpintuchę w rzeźni. Dobra. <coughs> O, żeż ty. <coughs> Kaszel mnie złapał. Pociąg nie jedzie, nie jedzie. No to jesteśmy przy rzeźni. Jednej. Dobry.
Eso es lo que dijo ella. <laughs> Hey, ese, ¿qué onda?
You say, amigo?
Where you from, vato?
It's none of your business, huh? Okay? Hey, it's a slight accent. Fuck you. Hey, so I grew up in Canada, huh? What's the big fucking deal? You fucking racist!
Huh? Whoa, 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 whoa.
And before you fucking ask, no, I'm not a motherfucker!
Hey! Chill, Holmes, chill.
Dobra. Rzeźnia. Jeden, gdzie jest drugi? Już nie ma nikogo, dobra. Czyli musimy robić te przewroty, żeby nie trafiali nas. Gdzie to jest? Tu jest jakiś Jan. Na dachu. O nie. Pyk. Gdzie tu jeszcze są jacyś? Pyk. Pyk. Ładuj. Na blisko.
What kind of joke gangsters are you?
O nie. Samochody. Gdzie jeszcze są? Tu na dachu ktoś jest. Nie widzę go. Dwóch. Kolejny. Tutaj jest.
I'm putting the Vagos out of business!
Dobra. Ładuj, ładuj, ładuj. Ja nie wiem, ile ja tam mam, mam naboi w ogóle. No właśnie. Gdzie tu jeszcze są? Zespełnili się, tam gdzieś są. Nie wiem gdzie, dobra. Samochód, samochód załatwiony.
You think I give a damn about your little girl club?
Pyk. No. Nie będziecie mi tutaj szarżować. Gdzie tu jeszcze jest? Przy chacie jeden, tak? Pyk. Na dachu. O nie! O, o, Mołotow mi rzucił. Mołotow mi rzucił! Dwa, dawaj. Jedź dalej, Trevor. Dwa. Kurczę, zginę. I tu jeszcze jest jakiś gościu. Nie wiem gdzie. Dobra, musimy się postrzelać troszeczkę z tymi gizdami. Tu jest jakiś gościu.
Show some fucking tolerance!
A gdzie jeszcze jest? Gdzie jeszcze? Dobra. Kolejny. Dobra, koniec. Jest? Zaliczona.
A ile potrzebowała w ogóle zabójstw? Nie wiem. Teraz jak to zniszczono. Dobra. Proszę Państwa, to dzisiaj na tyle. Fajne troszeczkę strzelanina, ja sobie pozbieram jeszcze broń, żeby troszeczkę mieć na przyszłość. Oczywiście, bo broń jest droga. Lepiej pozbierać od tych panów, żeby mieć później. Nie wiem, czy w ogóle u nich jest. Jest coś? Nic nie zbieram w ogóle. Jacyś Chińczycy mają dziś, nas dziś nawiedzili. Chyba byli trochę wściekli. Zrobiłeś im coś? Mhm. To ktoś musiał przyjść do pana Trevora. Da, proszę państwa, weźcie sobie teraz jakieś filmy, które wam się teraz pojawiają na ekranie. Na ekranie. Możecie tam walnąć sobie suba, łapkę do góry. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.